Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron 3 jako Niemcy. Nagrywam ten odcinek już drugi raz, słuchajcie. Nagrałem wszystko, zorientowałem się, że nie włączyłem nagrywania, brawo ja, brawo ja. No ale cóż, jesteśmy na wojnie z Polską, właściwie wojna się zaczęła. Dawno, dawno nie nagrywałem filmików z tej serii, w ogóle niczego nie nagrywałem. Wiecie, jak to jest, sesja i te sprawy. Ale mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku pokonamy Polskę i w sumie być może dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę krótszy, nie wiem, w tym momencie jeszcze nie wiem, jak to się wszystko potoczy. W każdym razie w momencie, kiedy podbijemy Polskę, ja ten odcinek zakończę, więc tak, myślę, że możemy przejść już do gry. Ja sobie troszeczkę przyspieszę czas, może powiedzmy trzykrotnie. No i tak, tutaj widzę, że ataki powoli się już przeprowadzają same, więc w sumie nie mam chyba za bardzo nic do roboty. Tutaj mógłbym... O, nie mogłem niestety, więc może spróbuję się... Cholera, teraz nie wiem, co powinienem zrobić. Może wy na razie tutaj zostańcie, wy sobie idźcie tu, wy wszyscy widzę idziecie. Tutaj miałem chyba jakieś wolne czołgi. Tak, miałem, słuchajcie, więc te czołgi mogę w tym momencie wysłać do Gniezna. Mam nadzieję, że tutaj jest dobry w miarę teren. Tak, dobry dla czołgów, okej. Co tutaj mogę zrobić dalej? Widzę, że idziemy na czeski Cieszyn, na Katowice i z Katowic będziemy przejść naprzód na Kraków. Tak samo widzę, że tutaj nam pomogą Słowacy, bardzo dobra wiadomość. Więc tak, wy w sumie możecie tutaj poczekać i za chwilę atakować was będą. No i co, ja chyba puszczę sobie w sumie grę w tym momencie czas, trzykrotny, aha i tak, bardzo ważna rzecz, czyli musimy anulować wszystkie, o mój Boże, jakiś komar mi tu lata, o mój Boże, ciągle problemy. Muszę powyłączać sobie te głupie rzeczy i tak, USA musimy anulować, przykro mi, ale nie mogę tam pływać, do Finlandii też nie mogę pływać, do Szwecji w sumie mogę chyba. Patrzę na wszystkie moje tutaj zapasy. O, no właśnie, o to mi chodziło. Te wszystkie zamorskie kraje, niestety musimy powiedzieć im do widzenia. No właśnie, tam coraz więcej tych eskortowców przepada, dlatego ja muszę wszystkie te eskorty anulować, wszystkie te konwoje anulować. Oczywiście tylko te, które są już wyłączone właściwie. Zobaczymy, jak to wygląda teraz na mapie. Oczywiście mapie O, gdzie oni płyną? Do USA jeszcze jakiś jest. No naprawdę. Gdzie to USA? Tu jest Bułgaria, Węgry. Czekajcie. O, było tutaj. Panowie, was też musimy anulować. I dzięki temu nasze konwoje nie będą już aż tak narażone na atak. No ale my wracamy w sumie do bitwy. Czy dobrze pamiętam, że my jesteśmy w sojuszu z Hiszpanią? No właśnie, nie zauważyłem tego, jak nagrywałem poprzednim razem, więc... Tutaj się stało coś bardzo, bardzo fajnego. No i co? Ja myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby w tym momencie zaproponować tym państwu troszeczkę rozrywki. Wy możecie im w sumie pomóc, jeśli będzie taka potrzeba. Wy możecie tak samo tutaj zaatakować. Może też nie wszystkimi, ale jak tylko będzie taka możliwość, to ja was tutaj zaproszę. Teraz tak, widzę, że wygrałem bitwę, przynajmniej jedną. I tutaj możemy przejść dalej na... Nie wiem na co w sumie. Wy możecie iść na Grudziądz, wy możecie iść tu, wy możecie iść tutaj. Tutaj widzę, że też wszystko nieźle na razie się dzieje, więc tak. Ta jednostka nie jest mi tutaj potrzebna, bo tutaj na pewno przejdą moje jednostki. Za chwilę sobie przejmiemy sobie Gdańsk. I wy na razie tutaj stójcie, aż poczekajcie, aż wygram. Chociaż w sumie ze dwa czołgi to mogę wam tutaj wyrzucić do wsparcia. Okej, tutaj powinna być bitwa wygrana tak samo teraz. Postaram się. Czekajcie, co ja tu mogę zrobić? Teraz wy idźcie dalej. Wy możecie iść tu, wy możecie iść tu. I teraz pytanie, czy ja chcę iść bardziej na południe, czy bardziej na północ? Chyba bardziej na północ, słuchajcie, więc myślę, że Piotrków to będzie dobre wyjście w tym momencie. Tak samo mógłbym w sumie chyba zaryzykować przejście przez rzekę. Chociaż nie wiem, czy to się uda, więc może przejdę sobie tutaj przez rzekę. I na łódź jakoś później pójdziemy i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Ja czekam, aż te jednostki też przejdą tam, gdzie mają przejść i spróbujemy odciąć więcej jednostek. Taki jest dokładnie plan. Czy wy moglibyście już tu przejść? Ponieważ chciałbym na przykład Augustów sobie przejąć.
Nie tak, słuchajcie, o, w ten sposób idźcie, dobra. Wy możecie wesprzeć ten atak w sumie też w tym momencie. Wow! Szwajcaria, coś tam działa. O, fajnie, mamy Gdańsk, słuchajcie, więc z Gdańska możemy teraz... Czekajcie, czy wy tutaj przejdziecie? Wy jesteście mi niepotrzebni, więc wy możecie przejść tutaj, na Warszawę. Na pewno mi się przy Warszawie przydadzą jednostki. No, wy moglibyście już wygrać, naprawdę. Dobra, mamy dodatek, który daje nam 5% do organizacji statków i plus 1 do zapasów. Dobra, myślę, że to się na pewno przyda. Tutaj mam same jednostki, które mi są potrzebne. Niestety nie mogę ich ruszyć stamtąd. Tutaj też mam jakieś cholera. Ważne rzeczy się tutaj odgrywają, ale mam nadzieję, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. W sumie mógłbym też jedną jednostkę dać przynajmniej na Kalisz. Czy wy tutaj przejdziecie? Czy tutaj coś ma sens jeszcze? Dobra, dadzą radę chłopaki. Są zdolni, więc myślę, że nie będzie problemu. Musimy przejąć Grodno, bo Grodno jest punktem bardzo ważnym. Tak samo powinniśmy oczywiście przejąć Warszawę, Kraków być może. Tak, Kraków i myślę, że Łódź, Kraków, Warszawa i Grodno to będą punkty, które musimy przejąć, aby pokonać Polskę w całości, więc to oczywiście zrobimy. A co tu się dzieje? Proszę mi tu atakować ze wszystkich stron w tym momencie. A przynajmniej wszyscy, którzy tego jeszcze nie robili. Wiem, że robię to teraz przez rzekę i to może nie jest zbyt wydajne, no ale wygrać z nimi trzeba. I myślę, że i tak nam się to uda. Oni są odcięci wprawdzie, więc nie powinno być problemów. Natomiast tutaj mam trochę za duży stack jak na moje możliwości, więc dobra, razem z kwaterą wy możecie iść tutaj w sumie. Co dalej? Wy się tam przemieszczacie, bardzo dobrze. I co mogę zrobić z wami, chłopaki? To jest dobre pytanie w sumie. Mogę tutaj przejść w sumie. Dobra, zróbmy to w ten sposób po prostu, żeby się nie rozdrabniać. Tutaj myślę, że wygramy. Tutaj na pewno wygramy, tutaj już wygraliśmy. Jest nieźle. Piotrków też już jest praktycznie nasz, więc myślę, że tutaj sobie poradzimy. I tak, muszę też powiedzieć przy okazji, że pisaliście mi w komentarzach, że wydaje wam się, że mam bardzo mało wojska. Niestety, ja uważam tak samo, słuchajcie, posłuchałem się waszej rady, żeby wymieniać te jednostki na jednostki nierezerwowe. No i to się skończyło właśnie tak, że mam mało wojska.
Dlatego plan ataku na ZSRR będzie musiał się troszeczkę odwlec w planie, czy tam w czasie, odwlec w czasie i prawdopodobnie nawet Związek Radziecki mnie zaatakuje zamiast ja jego. No w każdym razie mam nadzieję, że do tego czasu jeszcze moje jednostki będą bardziej ogarnięte i coś jednak tutaj uda mi się zdziałać więcej. Fajnie, że tutaj mam jednostkę gotową, więc ja przechodzę w sumie pod Warszawę. Nie ma się co rozdrabniać. Wy moglibyście też tu gdzieś przejechać, bo w sumie jesteście szybkimi jednostkami, bo to czołgi w sumie, więc dlaczego by nie? Okej, tu mamy 98% zwycięstwa. Tutaj też już praktycznie mamy Tczew. Co dalej? Augustów też już jest prawie przejęty i będziemy z Augustowa starali się przejąć później tą prowincję. No a w międzyczasie ja prę do przodu na Warszawę. No bo wiadomo, że Warszawa też jest bardzo, bardzo ważnym punktem. Dobra, słuchajcie, wy jedźcie tutaj, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu atakować teraz tutaj, skoro jesteśmy naprawdę na pozycji wygranej. Tak więc jedna jednostka może nie wygra, ale przynajmniej utrzyma chyba Tczew. Mam nadzieję, że tak będzie w każdym razie. Dobra, czy wy moglibyście już przegrać? No już niedługo. Myślę, że zostaną rozwaleni całkowicie. W sumie Poznań nie jest kompletnie potrzebnym mi punktem, ale tutaj jest trochę wojsk, które na pewno bardziej przydadzą się w zaświatach niż tutaj. Słuchajcie, mogę zaatakować Łódź, chyba to zrobię. A stąd nie chcę atakować tutaj Sieradza przez rzekę, no ale przynajmniej ich zajmiemy czymś. No tak myślałem, że właśnie, że nie wygram. No trudno, Toruń przynajmniej też jest już prawie pod naszą kontrolą. Dobra, mamy możliwość ataku dalej, więc Białystok myślę, że też przejmiemy. Tutaj mam strasznie otwarty front, ale Polacy jakoś się nie kwapią, żeby coś tutaj zrobić, więc myślę, że nie będzie im smutno, kiedy ich zniszczę. Słuchajcie, mogę odciąć w sumie jeszcze kolejną jednostkę, więc dlaczego by nie? Co tu dalej mogę zrobić? Czekajcie, czekajcie, ja tu patrzę sobie, ale nie widzę żadnego sensownego wyjścia, więc Kraków, słuchajcie, myślę, że to jest najlepsze, co mogę zrobić w tym momencie. No, myślę, że Bochnia też już padnie niedługo. Do Krakowa nie powinienem mieć żadnego problemu, tym bardziej, że nie odbyła się tam żadna walka, więc Kraków oddany nam za darmo praktycznie. Dobra. Jesteśmy pod Warszawą, to bardzo dobra wiadomość, więc myślę, że teraz tak, Tomaszów. Tutaj też wszystkie te prowincje są już przez nas przejmowane. Teraz przydałoby się przebić przez tą rzekę tu. Otoczymy sobie Warszawę.
Czekajcie, tutaj widzę, że te jednostki piechoty są bardzo wolne, no ale trudno. Widocznie tak musiało być. Wojna jest oczywiście już wygrana, nawet nie ma co się łudzić, że Polska może jeszcze stanąć na nogi po takim <laughs> ataku. Czy ja tu już wygrałem? Wszystko na to wskazuje. Super. Więc tak, widzę, że potrzebuję w sumie Warszawy chyba jeszcze. No i Łodzi oczywiście. Nawet nie wiem, czy potrzebuję Grodno. No trudno. Okej, jedziemy dalej w takim razie. Do Łodzi zapraszam. Widzę, że tutaj jakieś problemy. A co tutaj się dzieje? Nie mam pojęcia, słuchajcie. A, tutaj mogę wjechać. W sumie już nie robi mi żadnej różnicy, czy ja to wygram, czy ja tu przegram. Ważne, żeby przejąć Warszawę i to mnie chyba tylko i wyłącznie interesuje w tym momencie. Mam nadzieję, że do Sieradza dojedziemy szybko i będziemy mogli przerzucić tutaj więcej jednostek, które bardzo chętnie właśnie w ten sposób tutaj wrzucę. Może te jednostki też tutaj prześlemy. Cholera, oni się w tym Poznaniu biją jak... O, dobra. Okej, w takim razie wy możecie atakować już tu. Wy możecie jechać na Inowrocław. Co mamy dalej? Białystok. Tutaj wszystko jest zgodnie z planem. Tutaj chyba też mniej więcej. Nie wiem w sumie, które jednostki mam zaznaczone. Te jednostki atakują. Te jednostki nie atakują. Więc te jednostki niech sobie idą tu. A ta niech idzie tu. Dobra. Myślę, że to będzie dobre wyjście. Okej, więc tak. Wy moglibyście w sumie wesprzeć ten atak. Mam nadzieję, że no 12 godzin to nie jest tak dużo w sumie. A, dobra, przejdźcie sobie, nie wspomagajcie, tylko idźcie. Za 12 godzin będą mogli. No i tak wygrali. Super, więc mamy Łódź znowu. Znaczy znowu. Zyskaliśmy Łódź. Czy widzicie gdzieś tutaj? Nie. Bydgoszcz, Lipno. Dobra, Belgia tam niepotrzebne. Mi te informacje są już kompletnie. W każdym razie mam nadzieję, że ten Blitzkrieg... Co ja powiedziałem? <laughs> Blitzkrieg. Blitzkrieg coś zdziałał i jesteśmy naprawdę na dobrej drodze do zwycięstwa. Okej. Więc tak, Tomaszów jest też już praktycznie nasz. Otoczyliśmy Warszawę. Co najważniejsze, Warszawa jest otoczona z tej najważniejszej strony, czyli od strony, gdzie nie ma rzeki. Więc wy może idźcie na Grójec. I te czołgi też tutaj wrzucimy.
Okej, czekam aż tylko te jednostki jeszcze podejdą pod Warszawę. I mam nadzieję, że to wystarczy. Zaraz sobie lukniemy. 42%. No nie wiem, czy to wystarczy. Ale powinno. Jeśli nie, no to ja oczywiście mam tutaj plan B, czyli atak na Grodno, który jest bardzo ważnym punktem. Zobaczymy, czy to wystarczy. Pyk, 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 Białystok zajmujemy, nie ma co czekać. No tutaj jesteśmy na bardzo stabilnej chyba. A co tu się dzieje? Katowice nie są ważnym punktem, ale myślę, że warto tutaj wrócić jednak. Skąd oni się tam wzięli? Co to powstanie było, czy co? Nie zauważyłem chyba. Trudno. No więc cóż, nie wiem, czy jest sens w tym momencie wrzucać bitwę, ale czemu by nie spróbować? I tu możemy dać wsparcie. Jeśli wygramy, to fajnie, jeśli nie, no to spróbujemy jeszcze raz. W sumie nie wygląda to najgorzej. Jest szansa. Australia teraz. Uuu, co tu się podziało? I pytanie teraz, czy ja chcę iść od razu tu, czy nie? Chyba chciałbym ich jednak stąd jakoś wyprzeć. Czy ja tu jestem atakowany? Tak, jestem. Wiecie co? Może ja tu powinienem wrzucić więcej jednostek jednak. Gdzie wy mi tu idziecie? Zapraszam tutaj. Te jednostki i tak sobie coś tam powoli atakują, więc myślę, że dadzą radę. Atakujcie tutaj, nie ma powrotu do Warszawy. O, fajnie, mamy nowe modele czołgów, co jest na pewno dobrym pomysłem, żeby je mieć. A tutaj zaatakujemy sobie też. Czemu by nie? Czołgi wiadą pierwsze oczywiście. Warszawa też powoli upada. Super. Gdzie oni jadą? Naprawdę. Jakaś masakra się tutaj podziała. No trudno. Wiecie co? Ja tu chyba wesprę ten atak. To powinno pomóc. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy ja powinienem atakować tutaj przez rzekę? Może powinienem. Wtedy odetnę cały kraj. A co tu się dzieje? No właśnie. Tu już jest wygrane. Warszawa jest praktycznie przez nas przejęta. Mam nadzieję, że tu jakiś czołg jechał. Jeśli nie, no to musimy poczekać niestety. Ale chyba nawet niedługo. Okej, i teraz jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby wjechać sobie tu i tu. Aha, czyli tu i tak musiałbym przejechać tędy. No dobra, trudno. Suwałki wprawdzie nie zostały przeze mnie przejęte, podbite, ale myślę, że i tak damy radę.
I Warszawa? O, proszę, gdzie tu się stolica przerzuciła? Śmiesznie. Okej, więc Polska jest moja. Tak jak mówiłem, dzisiejszy odcinek będzie krótszy, ponieważ poświęcam go w całości na podbicie Polski. Więc tak, fajnie było nagrać coś po raz drugi przynajmniej dzisiaj, a po raz pierwszy tak naprawdę po mojej nieobecności. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Zapraszam też na swojego fanpage'a na Facebooku, do którego link macie w opisie filmu. No i jak zwykle ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!